Witam Was. Miał być to odcinek zupełnie o czymś innym nagrany, o naszych nowościach, które wprowadziliśmy na, na stronie oraz naszych rozszerzonych naszych usługach. Natomiast i o tym, co, co można zobaczyć tutaj. Tak, dostaliśmy i dziękujemy, ale to jest tylko takie skromne na razie. Dziękujemy. W, na te okoliczności będzie nagrany osobny odcinek. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam sytuację, która wzburzyła mną. Tyle lat prowadzę negocjacje, ale czegoś takiego bezczelnego jeszcze nie widziałem. Sympatyczna młoda para wynajęła nowe mieszkanie w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wpłacili kaucję oraz pierwszy miesiąc czynszu, a następnie podpisali umowę okazjonalną, w której wskazali adres, pod który mieli się wyprowadzić. Z entuzjazmem zaczęli się wprowadzać, kupując łóżko, kilka mebli. Młodzi, energiczni, charyzmatyczni prowadzili sklep internetowy z zabawkami dla dorosłych. Ona zajmowała się przyjmowaniem zamówień i marketingiem, a on logistyką i wysyłkami. Właścicielka mieszkania była szczęśliwa, że wynajęła lokal porządnym, młodym, zaradnym ludziom. Sielanka trwała trzydzieści dni, aż nadszedł czas wpłaty kolejnego czynszu. Wtedy zaczęły się duże schody i problemy. Spotkały ich wszystkie nieszczęścia świata. Na koniec oświadczyli, że chroni ich prawo i mają prawo mieszkać w wynajmowanym lokalu. Właścicielka uruchomiła umowę okazjonalną, w której zadeklarowali, że się wyprowadzą, poddając wskazany adres. Okazało się jednak, że był to adres szkoły podstawowej w miejscowości, w której nasza bohaterka uczęszczała. Minął rok, a dług za wynajem oraz media przekroczył sześćdziesiąt tysięcy złotych. Adwokaci udzielili porady prawnej, sugerując skorzystanie z usług naszej firmy. Młoda para, Joanna i Marcin, oświadczyła, że w związku z zaistniałymi okolicznościami wyprowadzą się w ciągu miesiąca. Staraliśmy się ich przekonać, aby zrobili to wcześniej. Po trzech tygodniach negocjacji nasi bohaterowie w końcu opuścili zajmowane mieszkanie. Wyprowadzili się w nocy, a rano wysłali S M S informując, że klucze w-, są w drzwiach. Myśleliśmy, że są to młodzi ludzie, których biznes nie wypalił, ale chcą pozostawić po sobie dobry smak i zapach. Pokażemy wam, e, za chwilę, jak to mieszkanie wyglądało przy przekazaniu, a jak je pozostawili.
To, co zostawili, nie jest oznaką bałaganu przy wyprowadzce.
Rolling by, just rolling by, rolling by.